Witajcie w raporcie kadrowym po weekendzie, a w odcinku Jakub Kamiński bohaterem Kolonii, Piotr Zieliński błysnął w Serie A, Robert Lewandowski wrócił na boisko. Zaczynamy przegląd. W Polsce rozegrano czternastą kolejkę Ekstraklasy. W Łodzi Widzew grał z Legią, a między słupkami stanął Kacper Tobiasz. Pełne dziewięćdziesiąt minut, dwie interwencje, jedna puszczona bramka, celność podań siedemdziesiąt osiem procent i trzy dokładne długie piłki na siedem prób. Po prawej stronie pracował Paweł Wszołek, dziewięćdziesiąt minut, jedna wykreowana szansa, wejścia pod pole karne i celność podań na poziomie dziewięćdziesiąt dwa procent. W środku pola Bartosz Kapustka trzymał tempo przez pełne dziewięćdziesiąt minut, trzy strzały, jeden celny, próbował dryblować i zachował dobrą celność podań na poziomie osiemdziesięciu trzech procent. W Płocku Wisła podejmowała Pogoń. Kamil Grosicki rozegrał pełne dziewięćdziesiąt minut, sześć uderzeń, w tym dwa celne, a do tego czternaście kontaktów w szesnastce, nota siedem jeden. W Anglii rozegrano dziesiątą kolejkę Ligi Angielskiej. Na stadionie Liverpoolu gospodarze mierzyli się z Aston Villą. Matty Cash zamknął mecz z kompletem dziewięćdziesięciu minut, dwoma strzałami, pięcioma wybiciami, dwoma przechwytami i celnością podań na poziomie siedemdziesięciu ośmiu procent. Dołożył też pięć zagrań w tercji obrony rywala na dziesięć prób, oceniony na sześć cztery. W Niemczech rozegrano dziewiątą kolejkę Bundesligi. W Kolonii miejscowi grali z Hamburgiem, a Jakub Kamiński był jedną z jaśniejszych postaci. dziewięćdziesiąt minut, asysta i oczywiście bramka. Prawdziwy man of the match. Doceniony świetną notą za występ osiem siedem. W Wolfsburgu gospodarze rywalizowali z Hoffenheim. Kamil Grabara spędził między słupkami pełne dziewięćdziesiąt minut, zanotował jedną obronę, przy trzech straconych bramkach niestety w tym meczu nie pomógł drużynie, jak w poprzedniej kolejce, odbiło się to na nocie, zaledwie pięć sześć. Przenosimy się do Włoch, gdzie za nami dziesiąta kolejka Serie A. W Parmie grała Bolonia z Łukaszem Skorupskim w bramce. Rozegrał on pełne dziewięćdziesiąt minut, wpuścił jedną bramkę, trzy dokładne długie piłki na dziesięć oraz dwa wybicia. Przeciętna ocena za ten mecz sześć cztery. W Udine Udinese grało z Atalantą. Jakub Piotrowski wszedł z ławki na dwadzieścia jeden minut, oddał jeden strzał, poprawny występ na ocenę sześć sześć. W Weronie miejscowa drużyna mierzyła się z Interem. Piotr Zieliński w końcu dostał szansę w wyjściowym składzie, spędził na boisku pięćdziesiąt pięć minut, oddał dwa strzały, w tym jeden fenomenalny po dośrodkowaniu z rzutu rożnego uderzył z powietrza, a piłka wpadła do bramki obok bezradnego bramkarza gospodarzy. Zieliński pokazał klasę osiem cztery za ten mecz. W jedenastej kolejce Serie B Monza gościła Spezię. Przemysław Wiśniewski dostał pełne dziewięćdziesiąt minut, notując trzy wybicia oraz jeden udany odbiór z dwóch prób, a przy tym bardzo wysoką dokładność podań na poziomie dziewięćdziesięciu trzech procent, przyzwoite sześć osiem.
Na Półwyspie Iberyjskim w Portugalii rozegrano dziesiątą kolejkę Ligi Portugalskiej. Do Porto przyjechał zespół Bragi. Jan Bednarek rozegrał dziewięćdziesiąt minut. Miał siedem wybić, trzy zagrania w sekcji obrony rywala na cztery próby i celność podań około dziewięćdziesiąt procent. Dostał w tym meczu żółtą kartkę. Jeden z gorszych meczów Bednarka w ostatnim czasie. Tylko sześć sześć. Przyzwyczaił nas do czegoś więcej. W tej samej potyczce Jakub Kiwior również wystąpił na pełnym dystansie. Trzy wybicia, komplet trzech wygranych pojedynków w powietrzu i pięć z ośmiu na ziemi. Dwa wejścia pod szesnastkę. Po raz kolejny dobry występ oceniony na siedem cztery. We Francji jedenasta kolejka Ligi Francuskiej. Drużyna Przemysława Frankowskiego podejmowała zespół Strasburga. Goście dostali solidne lanie cztery do jednego. Nasz reprezentant rozegrał dziewięćdziesiąt minut. Trzy udane odbiory, dwa wybicia, dobra celność podań na poziomie osiemdziesięciu pięciu procent. Ocena siedem jeden. Za nami również dziewiąta kolejka Ligi Greckiej. Volos podejmowało Panathinaikos. W drużynie gości Bartłomiej Drągowski bronił przez pełne dziewięćdziesiąt minut. Puścił jednego gola. Niestety była to jedyna bramka, jaka padła w tym spotkaniu. Oceniony na sześć dwa. Z przodu przez osiemdziesiąt pięć minut pracował Karol Świderski. Trzy uderzenia jednocelne, dziewięć kontaktów w polu karnym oraz dwie wykreowane duże szanse, ale najważniejsza dla napastnika statystyka na zero, nota sześć dwa. Serres Panserraikos gościł P A O K. Tomasz Kędziora zaliczył pełne spotkanie, miał siedem wybić, dwa przechwyty, komplet zwycięskich pojedynków zarówno w powietrzu, jak i na ziemi, a do tego celność podań dziewięćdziesiąt trzy procent. Kolejny bardzo dobry występ Polaka siedem siedem. W pobliskiej Turcji rozegrano jedenastą kolejkę Ligi Tureckiej. W Stambule Beşiktaş rywalizował z Fenerbahce. Sebastian Szymański pojawił się na murawie na dziesięć minut i zaliczył komplet dokładnych podań. Przez ten krótki czas na boisku zasłużył jedynie na ocenę sześć trzy. Sebastian łapie ostatnio krótkie epizody, moim zdaniem powinien pomyśleć o zmianie. A co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Grający dla Gaziantep Kacper Kozłowski zaliczył solidny występ oceniony na sześć dziewięć. Oddał trzy strzały, wygrał pięćdziesiąt sześć procent pojedynków. Przyszedł czas na Belgię i trzynastą kolejkę Jupiler Pro League. Gent z Michałem Skórasiem udało się do Leuven, a on sam spędził na boisku osiemdziesiąt pięć minut. Oddał dwa strzały, wdawał się z różnym skutkiem w pojedynki. Skóraś zakończył mecz oceniony na sześć sześć. Nie najgorzej, jeśli wziąć pod uwagę wysoką przegraną Gent. Na stadionie Barcelony w jedenastej kolejce La Ligi gospodarze grali z Elche. Doczekaliśmy się powrotu Roberta Lewandowskiego na boisko. Wszedł w końcówce na szesnaście minut, oddał jeden zablokowany strzał i miał dwa kontakty w polu karnym. Niczym się nie popisał. Dostał słabą notę sześć jeden, niemniej są to pierwsze minuty po kontuzji, a oczekiwania wobec naszego snajpera zawsze są wysokie.
Ostatni z naszych napastników, Krzysztof Piątek, grał w Dosze przeciwko Al-Gharafa w dziewiątej kolejce Ligi Katarskiej. Kolejne pełne dziewięćdziesiąt minut. Oddał trzy strzały, które nie znalazły drogi do bramki rywali. Al-Duhail przegrało to spotkanie trzy do jednego, dla Piątka nota sześć trzy. Nie obeszło się bez nieobecności. Jan Ziółkowski spędził mecz Romy na ławce rezerwowych. Arkadiusz Pyrka był chory, a zespół Bartosza Slisza nie grał. To wszystko na dziś. Cieszy dobra postawa naszych obrońców, kolejny błysk Kamińskiego, wreszcie dobry mecz Zielińskiego i oczywiście powrót Roberta Lewandowskiego do gry. Do usłyszenia w kolejnym raporcie.